Przemek Talkowski.
My nie uciekniemy.
Jak mnie zabraknie, moja rodzina zostanie z ogromnym kredytem.
Świadczenie z ubezpieczenia może nam pomóc.
Kupiłem ubezpieczenie na życie, dlatego że pomyślałem sobie, że głównie to ja przynoszę dochody.
Jak mnie zabraknie, no to co wtedy, tak? Chcemy wziąć kredyt, muszę ubezpieczyć nieruchomość, jeśli mam samochód, muszę mieć ubezpieczenie, kropka.
To, co jest obowiązkowe, to my to robimy, a jak nie jest, to już idzie w zapomnienie.
Ubezpieczenia życia mają to do siebie, że po pierwsze mają różne warianty. Nie ma lepszego, yy, lepszego narzędzia tak naprawdę.
O ubezpieczeniach na życie chcemy dziś porozmawiać z radcą prawnym Piotrem Czublunem. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Czym jest ubezpieczenie na życie? To,
To jest taki rodzaj umowy, bo pamiętajmy, jest to umowa. Umowa, którą zawieram z zakładem ubezpieczeń, która to umowa mnie zobowiązuje do tego, żebym zapłacił co miesiąc, co kwartał, jednorazowo jakąś składkę. W zamian za to, w sytuacji, w której coś się wydarzy w moim życiu, zakład ubezpieczeń wypłaci mnie lub moim bliskim, którym wskażę odpowiednią sumę ubezpieczenia, taką, na jaką się umówimy.
to pan mecenas mówi umowa, a ja bym powiedział, to jest taki parasol, rozumiem, ochronny. Tak, dni deszczowych bywa sporo, więc na wypadek, gdybyśmy mieli zmoknąć, w tym przypadku, gdyby miało nam się coś stać, mamy taki parasol ochronny i to jest ubezpieczenie na życie. Ale czy to oznacza, od razu dopytam, że ubezpieczenie na życie oznacza, że ubezpieczamy nasze życie na wypadek tylko i wyłącznie śmierci?
No nie, tutaj produktów jest dość sporo. Najprostsze porównanie do, do tego typu polisy to jest tak zwane ubezpieczenie terminowe. Co to oznacza? To oznacza tylko tyle, że zawieram z zakładem ubezpieczeń umowę tego typu, że jeśli w ciągu, nie wiem, dziesięciu lat na przykład umrę, no to wtedy towarzystwo coś wypłaci. Więc sumę, na którą się umówię. I tyle. I mija, mija dziesięć lat, ja zapłaciłem składkę, towarzystwo mnie nie wypłaciło nic, ponieważ rzeczywiście okazało się, że nie, nic takiego się nie wydarzyło. I to jest jeden rodzaj, rodzaj ubezpieczenia, najprostsze. Drugie, zwane kapitałowym, tak zwanym endowmentem, to jest takie, gdzie ja się umawiam tak z towarzystwem, że ja wypłacam składkę jakąś tak naprawdę, umówioną z towarzystwem i na koniec okresu ubezpieczenia towarzystwo wypłaca mnie jakąś sumę ubezpieczenia. I to jest tak zwane ubezpieczenie na dożycie. Tak? Czyli w sytuacji, w której ja dożyję określonego wieku, który wynika z umowy z zakładem ubezpieczeń, wtedy albo ja, albo znowu osoby przeze mnie wskazane otrzymają tę sumę, na którą się umówiłem, która będzie należna właśnie po dożyciu tych, tych iluś tam lat. I jeszcze trzecie ubezpieczenie, niestety w, przez lata niezbłędnie nazywane i dzisiaj trochę tak objęte taką trochę niesławą, moim zdaniem nie do końca słusznie, bo dzisiaj te produkty są już zupełnie inne. To są tak zwane polisy o charakterze nieco inwestycyjnym tak naprawdę, gdzie ja oprócz tego, że wpłacam składkę, to również mam szansę uzyskać nieco więcej świadczenia, dlatego że towarzystwo tę moją składkę inwestuje, pomnaża ten kapitał i dzięki temu ja mam szansę uzyskać o wiele więcej świadczenia albo właśnie po upływie określonych lat, albo mogę co jakiś czas wypłacać określone środki. To jest rodzaj takiej inwestycji, można by nawet tak to nazwać, nie?